Dla finansowej edukacji.
Witam, dzisiaj postaram się omówić dwa tematy. Jednym z nich będzie temat dotyczący surowców i ich cen w czasie, jak one się będą zachowywały i jaką mają specyfikę surowce, bo o tym się mało mówi, wszyscy mówią o świetnej inwestycji, zapominając o tych negatywach, bo aktywo, które rośnie dość dobrze w pewnym okresie czasu, no ma same superlatywy za sobą, wszyscy takie aktywo lubią, natomiast w dłuższym okresie czasu, no okazuje się to wszystko zgoła inne i niestety to powoduje niebezpieczeństwo, które może wystąpić na rynku surowców. Kolejnym tematem, który postaram się dzisiaj omówić, to jest zmienność cen akcji, więc to są tematy trochę powiązane, które można ze sobą w pewnym sensie scalić, więc będzie trochę o surowcach i o cenach akcji, dlatego zapraszam do materiału. Dużo osób pyta mnie o surowce. Ja tak często zawsze o tym mówię, że nie jestem wielkim zwolennikiem surowców, nie dlatego, że mam jakiś bagaż emocjonalny związany ze surowcami. Ja posiadałem nawet jakąś ekspozycję na surowcach w postaci srebra, spółki, które się zajmowały trochę wydobyciem srebra plus srebro w postaci ETF-ów. Tą pozycję zrealizowałem zyskiem, jedną ponad 100%, drugą ponad 200% w ostatnim czasie, więc ja tak naprawdę jakąś tam ekspozycję na surowce miałem. Jak przeanalizujemy sobie historię kryzysów gospodarczych, spowolnienia gospodarczego, na przykład między 2009 a 2011, to wtedy okaże się, że po znowu wznowieniu tej mocy gospodarczej, po kryzysie, po pęknięciu bańki spekulacyjnej na nieruchomościach w Stanach Zjednoczonych, również powstała hossa surowcowa. Z czego to wynika? Bardzo podobna jest sytuacja. Dajmy na to, wyobraźmy sobie rok 2009. Mamy upadek Lehman Brothers. Wszystko się sypie i firmy, które zajmują się wydobyciem surowców, również się niepokoją, no bo one posiadają różne kredyty w bankach, ten sektor jest stosunkowo zadłużony, więc one z powodu takiej czystego rozsądku zmniejszają wydobycie surowców, a dodatkowo też to zapotrzebowanie na surowce w 2009 roku spada. Czy to w przemyśle, czy to od strony inwestycyjnej, jeżeli to są metale szlachetne, spada znacząco. Tutaj zachęcam sobie zobaczyć, jak to wyglądało rzeczywiście. W takim okresie kryzysowym rosną obligacje długoterminowe, amerykańskie oraz dolar amerykański i frank szwajcarski między innymi. No i zauważyliśmy ten wzrost tego dolara i franka szwajcarskiego, które, tak jak powiedziałem, one są w pewnym sensie antysurowcem, czyli są odwrotnie skorelowane. Jak się umacnia dolar, zazwyczaj spadają surowce, a jak spada dolar, to zazwyczaj surowce się umacniają.
I dlaczego te surowce wtedy znowu później zaczęły rosnąć? No, jeżeli gospodarka w pewnym sensie z powodów kryzysów była, kryzysu akurat związanego z bańką na nieruchomościach, ta gospodarka była zamrożona, no bo w otoczeniu kryzysowym przedsiębiorstwa zachowują się bardziej ostrożnie, więc ludzie również zachowują swoje pieniądze na spłatę długów, tym bardziej, że ludzie widzieli, że topnieją im pieniądze, bo ceny nieruchomości zaczęły się sypać. One sypały się dość szybko. To nie jest prawda, co mówią niektórzy tutaj zwolennicy nieruchomości. Ja nie mówię, że jestem wielkim przeciwnikiem, ale to nie jest prawda, że nieruchomości nie spadają gwałtownie. Co prawda, w stosunku do akcji rzeczywiście nieruchomości nie zachowują się tak agresywnie, natomiast jeżeli przeanalizujemy sobie spadek między 2008 a 2012 nieruchomości mieszkalnych w takich najlepszych, najbardziej napompowanych miejscach, w Manhattanie w Nowym Jorku, to tam niektóre nieruchomości mieszkalne spadły o 30-40%. Były przypadki, że cena nieruchomości się przepołowiła w niektórych miejscach, na niektórych dzielnicach, nawet w Chicago to też było fajnie widać. Dużo Polaków niestety straciło w tamtym okresie biznesy, bo dużo ludzi też było zakredytowanych, jeżeli chodzi o te nieruchomości. Po prostu banki dawały każdemu kredyt przed okresem kryzysowym, no i potem to ograniczenia wynikające z kryzysu, do dostępności kredytu, zwiększenia stóp spłaty, to się wszystko pogorszyło, tym bardziej, że jak bank upada, jeden, który udzielał innym kredytów, to należy pamiętać, że te kredyty między bankami, one są handlowane niestety. Bo gdyby bank tak naprawdę posiadał ten kredyt po prostu jako część swojego kapitału i by upadł, to nic by się strasznego nie stało. Natomiast problem polega na tym, jeżeli chodzi o system bankowy w Stanach Zjednoczonych, ale nie tylko, że banki handlują tymi kredytami, zobowiązaniami, oni je przerzucają między sobą. Więc wystarczy jedna czarna owca, która będzie sprzedawała złe kredyty nieodpowiednim osobom i je wrzuci tego wirusa w postaci niespłaconych kredytów do ekonomii bankowej, do systemu bankowego. No i gdy się okazuje, gdy wychodzą te karty, wypadają trupy z szafy, każda szafa zawiera jednego trupa, wtedy się okazuje, że banki mają kredyty, które nie są spłacalne, bo ludzie, którzy je zaciągnęli, czy jakieś instytucje, po prostu zostały źle wyliczone, bo bank był zbyt chciwy i uważał, że może każdemu dać kredyt. Natomiast wracając do tej sytuacji surowcowej, o co tu tak naprawdę chodziło? No, po otworzeniu gospodarki, gdy ta sytuacja kryzysowa została opanowana, akurat wtedy Fed za pieniądze podatników odratował banki, banki się scentralizowały, dużo małych banków upadło w późniejszym okresie. No i znowu gospodarka się zaczęła otwierać, nastąpiło coś, co się nazywa reflacja, czyli powrót jakiejś tam inflacji, nie hiperinflacji, tylko powrót inflacji, która się pojawia w gospodarce. Czasami to jest akurat w systemie nieopartym na metalu szlachetnym, to jest normalne, więc pojawiła się ta reflacja. I co się stało? Po prostu wcześniej zamrożona gospodarka nagle uruchomiona, Potrzebowała surowców i potrzebowała pewnych dóbr, pewnych materiałów, takich normalnych w użyciu w przemyśle. I surowce zaczęły niesamowicie rosnąć między 2009 a 2011. Zaczęły rosnąć nie aż tak szybko jak teraz, to zaraz do tego przejdę, ale pojawiło się to zapotrzebowanie, bo po prostu firmy, które wcześniej nie produkowały, teraz dostały niesamowitego kopa, bo ceny zaczęły rosnąć i chciały jak najszybciej nadrobić swoje straty. Nie nadążały za tym. Dlatego im tutaj działa zasada popytu i podaży na tym rynku. Jeżeli jest ograniczona ilość dóbr, a jest duże zainteresowanie, które wynika z otwarcia gospodarki, to ceny surowców rosną. One rosną dość szybko, rosną, cały czas rosną, no ale te firmy cały czas produkują, próbują nadążyć. W pierwszym okresie nie udaje im się tego zrobić. I ceny rosną cały czas. Co się dzieje potem? Firmy, które wykorzystując ten moment hossy surowcowe, czy to jakieś mennice, tartaki, no może być cokolwiek, to są wszystkie, cała gama surowców, one przez to, że zauważyły te wysokie ceny, zasypują rynek surowcami. To jest zasypanie dosłownie. Po drodze się zabezpieczają niektóre firmy wydobywcze opcjami, jeżeli chodzi o cenę tych surowców. Natomiast oni zasypują rynek. I w pewnym momencie dochodzi do takiej sytuacji, że rynek już nie potrzebuje tej takiej ilości surowców, a te surowce zostały wyprodukowane. A każdy, kto miał je kupić, już kupił. Gospodarka się odbudowała. No i między 2009 a 2011 powstała, można powiedzieć, bańka na surowcach, na złocie, na srebrze, na też innych metalach. I co się stało po 2011 roku? Nastąpiło przesycenie surowcowe. Ilość surowców w gospodarce była zbyt duża, doprowadziło do pęknięcia bańki. I surowce spadały między 2011 a 2017, potem było takie odbicie. Teraz znowu przyszedł COVID. Mieliśmy sytuację z COVID-em. Gospodarka po raz pierwszy w historii całkowicie, praktycznie na całym świecie w 90% się zamknęła. No i znowu mamy otworzenie gospodarki w większości regionów świata. W Chinach to ona od początku działała, ale też mamy otworzenie gospodarki w Stanach Zjednoczonych, w Europie. Tylko w Europie akurat w mniejszym stopniu, ale w szczególności w Stanach Zjednoczonych. No to jest jeden z większych rynków na świecie. I znowu, jest znowu zapotrzebowanie na surowce, bo ludzie są skłonni więcej wydawać pieniędzy. Dla nich już kryzys minął. A tych pieniędzy mają całkiem sporo, dlatego, no bo po pierwsze zaoszczędzili je z powodu kryzysu, a po drugie dostali je w postaci czeków Bidena. Więc tutaj rzeczywiście widać tą sytuację i teraz jest dokładnie ten sam moment. Firmy surowcowe nie nadążają na zapotrzebowaniem. W okresie lockdownów nie produkowały ze względu na strach oraz obostrzenia. I teraz jest za mała ilość surowców w stosunku do zapotrzebowania. Ta cena jeszcze gwałtowniej rośnie niż w latach A 2011. Dlatego należy też pamiętać, mieć to z tyłu głowy, to jeszcze powinno potrwać te wzrosty surowców. Nie muszą trwać, ale powinny. Natomiast jeżeli ilość surowców gwałtownie się zwiększy w gospodarce, będzie zbyt duża, bo znowu te firmy przesadzą, przesycą rynek, a nie będzie już tylu chętnych, to doprowadzi do bańki. Do pęknięcia bańki spekulacyjnej i uważam, że w najbliższym okresie, no powiedzmy najbliższym roku, dwóch, to może być szybciej. Tutaj nie da się przewidzieć daty. O tym często mówi Howard Marks, że my jesteśmy w stanie przewidzieć pewne rzeczy, które się wydarzą, ale nie wiemy kiedy. Ja też mówię, wiem co się stanie, ale nie wiem kiedy to się stanie. To może stać się za miesiąc albo za półtora roku, czy nawet za 2 lata. Jaki będzie ten wzrost w czasie, tego też nie wiem. Wiem jak to się stanie, wiem, że te firmy surowcowe zasypią rynek surowcami i dojdzie do krachu na surowcach. Dlatego jeżeli Państwo chcecie inwestować teraz w surowce, róbcie to ostrożnie. Jest większe prawdopodobieństwo, że one będą w najbliższym czasie rosnąć niż spadać. Natomiast jeżeli ten rynek się przesyci, a trochę gospodarka jest inna niż w 2009 roku, więc jeżeli on się przesyci, no to może stać się niebezpieczne bardzo dla Was. Również dla cen złota i srebra. Natomiast no tutaj są jakby jest zagrożenie, ale też jest zysk, który może się pojawić z powodu no, tego rosnącego zapotrzebowania. Rozmawiając z wieloma osobami, zauważyłem, że dużo osób, które pracują w różnych branżach, same mówią o tym, że pewne surowce nie są dostarczane i producenci tych surowców mówią, że oni wcześniej byli zamknięci, mieli ograniczone wydobycie, a teraz mają nagle boom. I dlatego oni teraz zwiększają swoje moce produkcyjne. Dlatego no tutaj o tym, na ten temat trzeba pamiętać, że jest tutaj duże zagrożenie. Jeżeli ten rynek się zasypie tymi surowcami, to musi pęknąć. I pęknięcie będzie niesamowicie mocne, dlatego surowce są cykliczne. One zaczynają dobrze sobie radzić po okresie jakiejś bessy. Nie zawsze, ale często tak się zdarza, że po okresie jakiejś korekty, bessy, spowolnienia, może nie spowolnienia gospodarczego, zatrzymania gospodarki, pojawienia się nawet delikatnej deflacji chwilowej, te surowce spadają, ale potem przy otworzeniu, przez to, że firmy wstrzymały produkcję, znowu rośnie zapotrzebowanie i ceny surowców wystrzeliwują do góry, ale potem się załamują, dlatego no, surowce są jednym z bardziej zmiennych aktywów i bardziej niebezpiecznych, dlatego każdemu mówię, proszę na surowce uważać i uwzględnić moje słowa, o których powiedziałem, w szczególności w tym kontekście, że ta gospodarka zaczęła się szybciej otwierać, w szczególności w Stanach Zjednoczonych, niż ten jakby wzrost, odbicie jest dużo szybsze niż w 2009 roku, więc nie wiadomo, ile ona potrwa. Dużo osób narzeka, że dobre akcje nie rosną od razu. No niestety giełda nie jest taka przyjazna. Rynek, o tym też często mówi Joel Greenblatt, że jeżeli będziecie robili coś w sposób logiczny, zrozumiały, spokojny, będziecie to robili w dłuższym okresie czasu, bo po drodze rynek jest niestabilny emocjonalnie w pewnym sensie, to ten rynek was za to wynagrodzi, jeżeli zdobędziecie tą długoterminową dynamikę i wytrwałość. Mamy takie akcje jak Alibaba. One nie chcą rosnąć, chodzą raz góra, raz dół. Dlaczego? Nie dlatego, że Alibaba jest złym biznesem, tylko dlatego, że rynek jeszcze ich nie zauważył. Więc kupując akcje teraz, no musimy mieć z tyłu głowy to, że tam się może pojawić korekta. O tym pisałem na Twitterze, że równie dobrze one mogą jeszcze 20% spać. Czy spadną? Nie wiem, szansa na to jest relatywnie mała. Nawet po ostatnich spadkach było widać, po wczorajszej takiej korekcie, że Amazon zaczął spadł tam 2,5 czy 2,7%, Alibaba około 1%, więc te spadki są naprawdę słabe. Jak przeanalizujemy sobie dobre akcje, dobrej jakości na przestrzeni ostatnich lat, to często ich zakres cenowy, ten tak zwany range, między najniższą a najwyższą wartością w okresie roku, on się wahał czasami o 50%. Więc osoba mogła kupić dobre akcje, ale chwilowo mogła zaliczyć stratę na poziomie 50% na jednej pozycji. Dlatego potrzeba mieć dywersyfikację niedużą, ale wymagana ona jest w zakresie od 6 do 10 firm, a co najmniej. Można mieć tych akcji więcej, natomiast wtedy trzeba albo dostosowywać odpowiednio strategię inwestycyjną, albo trzeba odpowiednio dostosowywać wagi takich firm. Dlatego róbcie, niech wasze działania będą logiczne w długim okresie czasu, a na tym świetnie zarobicie i wyłączcie ten szum medialny, że coś wzrosło 100%, 200%. Spokojnie. To nie jest tak, że ludzie, którzy mówią o tym, że na czymś zarobili dużo, że oni naprawdę na tym tyle zarobili. Nie da się być jednocześnie na wszystkich rynkach zarabiając dużo pieniędzy, bo przeanalizujmy sobie na przykład, jest wielu takich inwestorów w Stanach Zjednoczonych, którzy mówią o wszystkich aktywach jednocześnie i jak jakieś aktywo wystrzeli, no to mówią, że przewidzieli jego wzrost. Natomiast nie mówią o tym, że na 100 wybranych aktyw tylko jedno wystrzeliło, 200-300%, a reszta straciła, czyli oni realnie stracili, a poza tym udział w ich portfelu tego aktywa nie jest znaczący. Dam taki przykład. W Polsce jest wielu inwestorów, którzy mówią, że coś im się udało, jakieś zagranie inwestycyjne im się udało. Natomiast nie dodają, że to zagranie inwestycyjne w wadze ich portfela wynosi mniej niż 2%. Często na moich rozmowach podaję taki przykład takiej osoby, więc ludzie, którzy to oglądają i rozmawiali ze mną i podałem tam przykład, wiedzą, o kogo chodzi. Jest tak naprawdę jedyna możliwość, żeby dobrze zarabiać na giełdzie. Kupić dobre akcje i liczyć się z tym, że one mogą spadać w czasie, nawet 50%. Natomiast każda korekta jest dla nas okazją inwestycyjną i powinniśmy dobierać dobre akcje. Na spokojnie. Rynek to zrozumie. Pamiętajmy o tym, rynek to zrozumie, nieważne co się będzie działo, czy ludzie są głupi, czy nie, bo ludzie niestety działają na podstawie emocji, a nie logiki. Dużo osób też pyta, dlaczego cena akcji w czasie się tak energicznie zmienia? Dlatego, bo wartość firmy tak naprawdę, ona rośnie w czasie, ale w sposób spokojny, bardzo.
Jakbyśmy chcieli wyliczyć wartość firmy takiego Amazona, Google'a, Netflixa na podstawie zysków tych firm albo wzrostu zysków na przestrzeni ostatnich lat, to dałoby się, stosując wskaźnik PEG, czyli cenę do zysku dzieloną przez pięcioletni wzrost EBITDA, a mnożoną przez pięcioletni wzrost EBITDA i mnożoną przez zysk przypadający na akcje z ostatnich 12 miesięcy bez wydarzeń jednorazowych, jesteśmy w stanie, stosując różne wzory, wyliczyć teoretyczną wartość firmy. Natomiast ona jest stosunkowo stabilna. Jeżeli ta firma ma już jest w pewnym sensie okopana w systemie, ma przewagi konkurencyjne, to jej wartość rośnie w sposób stały i przewidywalny, ale cena akcji to nie jest wartość firmy. Rynek, to co mówił też Benjamin Graham i Warren Buffett, rynek jest nieefektywny. Nie jest efektywny. On zachowuje się z jednej strony zbyt pesymistycznie i zbyt optymistycznie. Dlaczego? Dlatego, bo na rynku są ludzie, którzy nie są efektywni i u nich działają emocje, więc Howard Marks zawsze powtarza, że taka linia powoli wznosząca się to jest wartość firmy, a cena akcji to jest ta bardzo zmienna, falista linia w długim okresie czasu. Raz chodzi do góry, raz do dołu, raz do góry, raz do dołu, ale prędzej czy później wejdzie powyżej tej wartości fair value. Jeżeli dobrze wyceniliśmy firmę bazując na różnych wskaźnikach fundamentalnych, to prędzej czy później na niej zarobimy. Dlatego proszę spokojnie obserwować i dać Alibabie około 3 lat, już trochę mniej, myślę, że powiedzmy 30 miesięcy. Tyle wystarczy. Rynek potrzebuje czasu i rynek nas zrozumie. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani jakimiś tematami związanymi z inwestycjami, chcecie zadać pytanie, zapraszam do kontaktu mailowego lub do napisania na Skype'ie. Zazwyczaj odpisuję w przeciągu 6 do 10 dni, czasami jest to 4-3 dni. Natomiast wszystkie osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. No i cóż, i dziękuję za uwagę, pozdrawiam.